Baran. Hasło dnia. Uspokojenie w ruchu. Co sprzyja? Działanie z jasnym celem i spokojnym tempem. Uwaga na nerwowe decyzje podejmowane pod wpływem chwili. Działanie na dziś. Zrób krótką listę najważniejszych zadań i trzymaj się tylko tego, co naprawdę kluczowe. Baranie, dziś wszechświat zachęca cię, byś zamiast rzucać się w kilka stron naraz, wybrał jeden kierunek i podążał za nim konsekwentnie. Zamiast walczyć z czasem, spróbuj się z nim dogadać. Każdy spokojny, świadomy krok będzie miał większą moc niż nagły zryw. Byk. Hasło dnia. Powrót do komfortu. Co sprzyja? Domowa atmosfera, ciepło, przedmioty i ludzie dające poczucie bezpieczeństwa. Uwaga na upór, który blokuje przed zmianą czegoś, co już nie służy. Działanie na dziś. Uporządkuj choć jedno miejsce w swojej przestrzeni. Biurko, półkę, szufladę. Byku, dzisiejsza energia pomaga Ci poczuć się stabilniej. To dobry dzień, by odpuścić sobie gonitwę za perfekcją i skupić się na tym, co daje Ci prawdziwy spokój. Zauważ, co w Twoim otoczeniu Ci uspokaja, a co niepotrzebnie napina. Bliźnięta. Hasło dnia. Zrozumienie poprzez rozmowę. Co sprzyja? Krótkie, szczere rozmowy i jasne komunikaty. Uwaga na rozproszenie i przeskakiwanie z tematu na temat. Działanie na dziś. Odezwij się do jednej osoby, o której ostatnio często myślałeś, ale odkładałeś kontakt. Bliźnięta, dziś słowa mają szczególną moc. To dobry moment, żeby coś wyjaśnić, dopowiedzieć albo wreszcie z kimś szczerze porozmawiać. Zamiast chować myśli w sobie, pozwól im spokojnie popłynąć w kierunku, który przyniesie ulgę. Rak. Hasło dnia. Czułość dla siebie. Co sprzyja? Chwila ciszy, miękkie koce, spokojna muzyka, łagodny wieczorny czas. Uwaga na branie odpowiedzialności za emocje innych. Działanie na dziś. Poświęć kilka minut tylko sobie. Może to być kąpiel, ulubiona herbata albo spokojny spacer. Raku, dzisiejszy dzień przypomina ci, że twoja wrażliwość jest darem. Zamiast ją chować, otul ją troską. Pozwól sobie poczuć to, co czujesz, bez oceniania, czy to za dużo, czy za mało. Lew. Hasło dnia. Jasność intencji. Co sprzyja? Świadome mówienie tego, czego chcesz, zamiast liczenia, że ktoś się domyśli. Uwaga na dumę, która nie pozwala przyznać, że też czasem potrzebujesz wsparcia. Działanie na dziś. Zapisz jedno pragnienie swojego serca, które dziś świadomie wspierasz swoją energią. Lwie, dziś możesz poczuć potrzebę, by jeszcze wyraźniej stanąć po swojej stronie. Kosmos sprzyja szczerości wobec siebie. Im bardziej jasno nazwiesz swoje potrzeby, tym łatwiej będzie ci je realizować.